Podcast o D and O. Odcinek pierwszy. Czym jest ubezpieczenie D and O i dlaczego warto je mieć? Witaj. Na co dzień prowadzę spółkę Proseguros kropka p l. Firmę, która przez doradztwo pomaga w przygotowaniu ochrony ubezpieczeniowej. W pierwszym odcinku serii poświęconej o D and O, czyli ochronie odpowiedzialności osób zarządzających, to temat, który w Polsce dopiero zyskuje na popularności, ale za granicą od lat stanowi standard w ochronie biznesu. Zacznijmy od podstaw. D and O to skrót od Directors and Officers Liability Insurance, czyli ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej członków zarządu i kadry kierowniczej. W dużym skrócie to polisa, która chroni Ciebie jako osobę, a nie tylko firmę. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, funkcje kierownicze wiążą się nie tylko z prestiżem i decyzyjnością, ale też z realnym ryzykiem osobistej odpowiedzialności, również majątkowej. Dlaczego w ogóle takie ubezpieczenie istnieje? Bo prawo jasno mówi, jeśli jesteś członkiem zarządu, dyrektorem, prokurentem czy członkiem rady nadzorczej, to za swoje decyzje możesz odpowiadać osobiście. Nawet jeśli działałeś w imieniu spółki w dobrej wierze, ale skutki twoich działań wyrządziły komuś szkodę, na przykład udziałowcom, kontrahentom, pracownikom, a nawet urzędom. Możesz być pociągnięty do odpowiedzialności cywilnej, a czasem nawet karnej. I co gorsza, w takich sytuacjach firma nie może ci pomóc. Przepisy zabraniają pokrywania przez spółkę kosztów odszkodowań za niektóre rodzaje odpowiedzialności, a więc cały ciężar spada na ciebie, na twój portfel, czasem nawet na twój dom czy oszczędności. Co chroni polisa D and O? Ubezpieczenie D and O pokrywa koszty obrony prawnej, czyli wynajęcia kancelarii, adwokata, ekspertów, odszkodowań, jeżeli sąd orzeknie, że jesteś winny, ugód pozasądowych, często wybieranych, by uniknąć wieloletnich procesów. Może też obejmować koszty w trakcie postępowań administracyjnych, skarbowych, a także w razie roszczeń zgłaszanych przez pracowników, inwestorów, klientów czy państwowe instytucje. Co ważne, dobrze skonstruowana polisa może działać po Twoim odejściu ze stanowiska, bo odpowiedzialność nie znika z dniem rezygnacji, a czasem roszczenia pojawiają się dopiero po miesiącach albo latach. Komu jest potrzebne D and O? Często słyszymy, nasza firma jest za mała, to nas nie dotyczy, albo nie popełniamy błędów, wszystko mamy pod kontrolą. Niestety nie trzeba wielkich afer, by znaleźć się w trudnej sytuacji. Ubezpieczenie D and O powinni rozważyć członkowie zarządu spółek z o o, spółek akcyjnych, członkowie rad nadzorczych, dyrektorzy działów, prokurenci, właściciele firm, którzy pełnią funkcję zarządcy, Ale też startupy, fundacje, organizacje pozarządowe, bo nawet tam decyzje mogą mieć skutki finansowe i prawne. Jakie są przykładowe sytuacje? Wyobraź sobie. Zarząd zatwierdza inwestycję, która kończy się stratą. Wspólnik składa pozew. Dyrektor H R podejmuje decyzję o zwolnieniu. Pracownik pozywa firmę, a roszczenie dotyczy osoby decyzyjnej. Krajowa Administracja Skarbowa zarzuca członkowi zarządu niedopełnienie obowiązków podatkowych. W każdej z tych sytuacji, zanim jeszcze sprawa trafi do sądu, zaczynają się koszty. Prawnicy, dokumentacja, stres, a dobrze skonstruowana polisa D and O może przejąć ten ciężar. Dlaczego warto mieć D and O? Bo to ochrona Twojej kariery, reputacji i majątku. Bo nie zawsze można przewidzieć skutki swoich decyzji. I w końcu, bo w dzisiejszym świecie rośnie świadomość prawna, a liczba roszczeń wobec menadżerów systematycznie rośnie. To był wstęp do tematu D and O. W kolejnych odcinkach przyjrzymy się konkretnym przypadkom, różnicom pomiędzy formami działalności, a także sprawdzimy, co zawierają dobre i złe polisy. Jeżeli chcesz mieć pewność, że Twoja odpowiedzialność jest zabezpieczona, zostań z nami i subskrybuj ten podcast. Dzięki za dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.